Siemano, witajcie z tej strony Hundejan i dzisiaj robimy sobie recenzję takich długopisów z Biedronki. Kupiłem je na potrzebę tego filmu, więc no, jak chcecie, to możecie sobie też kupić, nie wiem, czy znajdziecie, ale to jest limitowana produkcja. Takie ten. No i tak, dajcie dużo łapek w górę, suba z dzwonkiem. Teraz tak, odpakowujemy i patrzymy, jak piszą najważniejsze. Bo to jest taki fajny, ten, jak to? Fajny, no czekaj. Cięcie, potrzebuję nożyczek. Dobra, mamy nożyczki. Otwieramy to. Dobra. Dziękujemy Ci nożyczki. I dobra. Mamy. I będę mówił od 1 do 10, który dla mnie najfajniejszy z wyglądu i pisemnie. Z pisma. Ok. Pierwszy taki piesek. Ok. Drugi taki. I no i trzeci taki. No i dobra. Z wyglądu, z tych trzech, dla mnie najlepszy jest ten, najładniejszy. No i teraz robimy, który najlepiej pisze. Mamy kartkę, długopisy, no i piszemy. No i dobra, mamy te długopisy, kartka, jak już mówiłem. I tak, zaczynamy od tego najładniejszego, najładniejszego jak dla mnie. Napiszemy dobra, i teraz piszemy. Hej, jestem Hundejan. Dobra, dla mnie bardzo, bardzo jest fajne pismo, bardzo jest leciutki. Oceniam jego pismo na mocne 7 na 10. Następny. Piesek czarno-szaro-biały. Lecimy. A muszę tutaj zdjąć. Ok, i teraz piszemy. Hej, jestem Hundejan.
No ten trochę jak dla mnie słabiej. Oceniam go na 4,5 na 10. Dobra, i następny piesek. Oczywiście ściągamy tutaj tą jakby nakładkę. Okej. No i piszemy. A, nie pisze? Ten w ogóle nie pisze. Czy jak mnie oszukali? O, dobra, piszę. Piszę, piszę. I teraz. Hej, jestem Hyundaian. Ten jest już trochę bardziej komfortowy od tego drugiego. Oceniam go na 6 na 10. No i wygrywa ten. No i powiem Wam, że i tak dla mnie najbardziej komfortowo się nim pisałem. Drugi ten, drugi ten i ten ostatni, na ostatnim miejscu, czyli robimy podium. Przybliżenie, panie kamerzysto. Dziękujemy. Dziękujemy. Zostawcie dla mnie łapkę w górę i suba z dzwonkiem i też zostawcie dla pana kamerzysty tam z tyłu. Na 100 like pokazujemy twarz pana kamerzysty. Nara!